Czy kot w domu jest szczęśliwy?
Wszystko zależy od domu. Jeżeli kot w domu ma drugiego kota, życzliwość wszystkich ludzkich mieszkańców i wolny dostęp do ich pieszczot, wolny dostęp do jedzenia, to znaczy je wtedy, kiedy chce, a nie wtedy, kiedy opiekun chce mu dać, no i wolny dostęp do wszystkich poziomów, jakie są w mieszkaniu. Może po prostu wskakiwać na stół, na półki, wszędzie, gdzie chce i jeżeli ma taką swobodę, że może sobie wybierać te miejsca, które najbardziej pasują mu do leżakowania.
I ja bym jeszcze dodała tutaj, że kot nie powinien się nudzić. To znaczy kot powinien mieć drugiego kota, ale jeżeli tego drugiego kota nie ma, to niech ma swoich ludzi wtedy, kiedy oczywiście ci ludzie mogą mu poświęcić czas, oby jak najwięcej.
No dlatego powinien mieć drugiego kota. Tak, ale pamiętajcie Państwo, że nigdy człowiek nie zastąpi kota.
Mój pies ma biegunkę. Co robić?
Iść do lekarza weterynarii. Powiem od razu szybko. Biegunka to jest rozwolnienie wielokrotnie w ciągu dnia, bo biegamy, prawda? Wzięła się, skąd nazwa biegunka wzięła się do tego, że biegamy do toalety, pies koniecznie chce, żeby go wyprowadzać lub czasem nie zdąża. Jeżeli jest coś takiego, natychmiast idziemy do lekarza weterynarii. Bardzo ważne przy biegunkach jest to, czy pies stracił apetyt, czy nie. To jest bardzo ważna informacja dla lekarza, jak i dla nas. Natomiast jeżeli jednorazowo zdarzy się po prostu rzadka kupa, to tego dnia psa nie karmimy, trzymamy go na wodzie i następnego dnia powinno to minąć. Możemy tego dnia podać marchwiankę. Marchwianka to jest woda, w której gotowała się marchew. Marchwiankę do picia. Ona bardzo powstrzymuje niegroźne rozwolnienie. Jak często należy odrobaczać psa lub kota? Tak często, jak jest zarobaczony. A więc, jeśli w domu jest malutkie dziecko, które raczkuje i bierze wszystko do buzi, lub osoba z niedoborem immunologicznym, wtedy robimy badanie kału tego zwierzęcia co miesiąc, co 2 miesiące i zgodnie z wynikiem stosujemy leki przeciwpasożytnicze. Myślę o pasożytach wewnętrznych. Jeżeli takiej osoby nie ma, wszyscy są zdrowi, to wtedy robimy to raz na parę miesięcy, to zależy od naszej gorliwości i nie odrobaczamy na ślepo. Robimy badanie kału, przynosimy do gabinetu weterynaryjnego pojemniczek, w którym jest zebrany, uformowany kał, robimy badanie i stosujemy środki przeciwrobacze zgodnie z wynikiem badania parazytologicznego.
Jak mogę nauczyć psa chodzić na smyczy przy nodze?
Najpierw trzeba się nauczyć szybko biegać, żeby zawsze pies był przy nodze, a pies bywa szybszy od człowieka, to oczywiście żart. To nie jest na dwa zdania, to jest trochę dłuższa sprawa, ale pamiętać o tym, żeby jeżeli ciągnie i szarpie, to stać, a iść tylko wtedy, kiedy idzie tak, jak my chcemy.
Mój pies wyje. Co mogę z tym zrobić?
Można sobie kupić zatyczki do uszu, ale to raczej nie, sąsiedzi nie będą chcieli z tego skorzystać.
To im też można.
Trzeba się zastanowić, dlaczego pies wyje. Są psy, które mają lęk separacyjny i nic nie pomoże, bo same boją się zostać. Rozwiązaniem tego jest drugi pies. Poza tym każdego psa trzeba nauczyć tego, że wracamy, że wychodzimy na trochę. A więc, jeżeli bierzemy psa, który nie lubi i boi się zostawać sam, najpierw wychodzimy na 5 minut, potem na 10 minut, potem na 15 minut, potem na pół godziny, potem na dłużej. Nigdy nie żegnamy się z psem wychodząc i nigdy wylewnie nie witamy się, kiedy wracamy. Wtedy, kiedy pies szaleje, kiedy wrócimy, czekamy spokojnie, zajmujemy się swoimi sprawami, a tulimy go i całujemy wtedy, kiedy się uspokoi. Ale tak naprawdę psy z lękiem separacyjnym powinny mieć towarzystwo cały czas, czyli drugiego psa. Mój pies je kupy. Co robić?
Pyszności. Przede wszystkim nie chodzić tam, gdzie pies może zjadać kupy. A poważnie mówiąc, w kupach jest bardzo dużo fajnych rzeczy z punktu widzenia psa. W kupach roślinożerców jest bardzo dużo witamin z grupy B, a w kupach mięsożerców niestrawionych resztek, które również są temu psu potrzebne lub po prostu są dla niego smaczne. W związku z powyższym atrakcyjne pod wieloma względami.
Atrakcyjne.
W związku z powyższym taka kupa wcale nie jest bezwartościowa i na pewno z punktu widzenia psa warto ją zjeść.
No waste, no waste.
O właśnie, drugi obiekt tej sprawy. <laughs> Ale przede wszystkim jest jeszcze druga sprawa, czyli kiedy na przykład taki pies zje kupę, potem chce polizać swojego opiekuna. Czy to jest takie straszne? Wiele osób mówi, że tak. Nie jest. Dlatego, że psia ślina jest zaopatrzona w substancje bakteriostatyczne. Czyli w rezultacie działa tak, że po tych kupach w psiej paszczy nie zostaje ślad.
Jeśli twój kot cię ugniata, to jak myślisz, dlaczego to robi?
Ugniata mnie, ugniata poduszkę i tak dalej, i tak dalej. Kot jest ssakiem, wychowała go mama. Przy mamie czuł się najbezpieczniej, najlepiej. Ugniatał jej pierś przed każdym karmieniem.
I w trakcie.
I w trakcie. W związku z czym teraz, kiedy jest już dorosły i chce się poczuć bezpiecznie, chce poczuć odrobinę tej więzi z mamą, której oczywiście już z nim nie ma, instynktownie i troszkę ze względu na to, że pamięta, miesi coś miękkiego albo mnie, albo poduszkę, czy swoje posłanko. Po to, żeby poczuć się znowu dobrze i bezpiecznie jak u mamy.
Dlaczego mój pies skacze na gości?
Każdy pies, który się cieszy, okazuje to, jak umie. My też się cieszymy, jak skacze na nas szczeniaczek, bo jest taki rozkoszny, możemy go wziąć wtedy na ręce, a jemu tylko o to chodzi, żeby wylizać nam twarz. Szczeniaczek rośnie, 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 rośnie i potem jego łapy sięgają nam do nosa i już nie jesteśmy zadowoleni, że skacze. A więc, jeżeli nie chcemy, żeby skakał, to już od szczeniaczka ignorujemy skakanie i witamy się z nim dopiero wtedy, kiedy przestaje skakać. Jeżeli bierzemy dorosłego psa, robimy dokładnie to samo. Ignorujemy go, kiedy skacze. W ogóle się nie witamy, odwracamy się, udajemy, że go nie ma. Ja wiem, że trudno jest udawać, że nie ma psa, który waży 40, 50, 60 kilo, a na nas skacze, bo to trochę boli i czasem ciężko ustać, ale starać się kompletnie nie odpowiadać na to w żaden sposób. Zobaczyć psa, kiedy siądzie. I z reguły to wystarcza, bo psy to bardzo inteligentne osoby.
Ten filmik zdenerwuje wszystkich, którzy regularnie kąpią psy, bo...
Bo psa się nie kąpie, bo pies to nie żaba ani ryba. Sierść psa wytwarza taką substancję podobną do wosku, która pokrywa i skórę, i włos warstwą ochronną. Jest to poza tym warstwa obronna przed drobnoustrojami, które mogą zaatakować skórę psa. Jeśli zmywamy detergentami tę polewę psią, otwieramy wrota drobnoustrojom i pobudzamy gruczoły łojowe do nadprodukcji łoju, który ma chronić skórę, a on tymczasem jełczeje, pies zaczyna śmierdzieć, kąpiemy go więc znowu, on szybciej zaczyna śmierdzieć i się robi potem bardzo wiele dolegliwości skórnych, alergicznych i trafiamy do lekarza, ale jeżeli zależy Ci na zdrowej skórze, nie kąp psa. Tylko możesz to zrobić w wypadkach, kiedy pies wytarza się w nieczystościach.
Powiedz mi w minutę, jak mam karmić psa, żeby był zdrowy i długo żył.
Zaczynamy, start. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że żywność przetworzona jest niezdrowa, a więc mamy karmić psa tak, żeby to jedzenie było jak najbardziej naturalne. Warzywa są wypełniaczem. Buraki, marchewka, pietruszka, seler. Do tego biały ser twarogowy, zwykły. Jajka na twardo, gotowane tak, żeby nie były granatowe, czyli gotujemy, zagotowujemy wodę z jajkami, wyłączamy i czekamy chwilkę. I mięso surowe, najlepiej indycze. Robimy to naprzemiennie, jednego dnia warzywno indyczy, drugiego dnia warzywno serowo-jajeczny i oczywiście warzywa takie jak buraki muszą być gotowane, pietruszka, seler też, marchewka może być surowa, czasem ziemniaczek puree. Czasem można zastąpić indyka rybą morską, ale gotowaną i bez ości. Spisałam się?